Nieustępliwy konkurent.
Witajcie! Pora na jeden z moich pierwszych dysków z serii Metal Masters. Zakupiony jeszcze przed polską emisją anime, jak tylko pojawiła się pierwsza fala metalowej sagi w Tesco. Czyli omawiamy oczywiście wersję Hasbro. No, nie całkiem, ale do tego jeszcze dojdziemy. Pierwsze, co rzuca się w oczy, to naklejki. Nie są typowe dla żadnej serii. Ten typ jest rzadkością, a szkoda. Są mocniejsze i mają świetny metaliczny połysk. No i najważniejsze, dobrze trzymają się metalowych części. Tak jak wspomniałem, jest to jeden z moich pierwszych dysków, grałem nim naprawdę często, a naklejki wciąż są w bardzo dobrym stanie i żadna nie odpadła.
Najsilniejszy Blader, światowy numer 1, łapiesz?
Face to oczywiście kolejny koń po Pegasisie. Nie jest może to jakieś spektakularne, ale warto zwrócić tu uwagę na fakt bardzo dobrego nadruku w wersji Hasbro. Face, jak widzicie, jest mega porysowany, ale na grafice nie robi to zbyt dużego wrażenia. Clear Wheel wygląda fajnie, ale nie jest jakoś bardzo użyteczny w walce. Oczywiście trzeba mieć na uwadze, że nieczęste są Energy Ringi, które rozprowadzają ciężar w trzech punktach, więc nada się do tego typu metalu i warto go mieć w kolekcji. No i właśnie, Metal Wheel. Trzy rogi mają jako taki potencjał w smash ataku. Jednak na tle innych Fusion Wheeli jest lekki, więc jeśli mamy do czynienia z gumowym, defensywnym typem, no to będzie trochę ciężko wyrzucić przeciwnika z areny. Natomiast jest to najlepiej wyważony metal z tych zakwalifikowanych jako atak. Można więc powiedzieć, że to doskonałe zbalansowanie. Dyski z dobrą staminą można atakować, natomiast te defensywne pokonać dzięki właśnie dobrej wytrzymałości. Spin Track D125. Teoretycznie okrąg ma absorbować ataki przeciwników, jest to jednak raczej wątpliwe stwierdzenie. Po pierwsze, track jest raczej niski, po drugie, okrąg jest schowany zbyt głęboko, aby jakiś dysk w niego trafił. Po co oszukiwać? No i przechodzimy do moim zdaniem jednego z najlepszych tipów dostępnych w Metal Sadze.
Performance Tip Strikera ma szpic pokryty gumą, który zapewnia zarówno mobilność, jak i wytrzymałość. Dzięki temu Bey może przyspieszać i gwałtownie się zatrzymywać.
CS to zdecydowanie najlepiej zbalansowany performance tip, z jakim miałem do czynienia. I to tłumaczy inny kolor. Po prostu wersja Hasbro była przeze mnie tak często używana, że musiałem zacząć używać jakiegoś zamiennika. Standardowa końcówka otoczona jest gumą. Guma ta nie styka się cały czas z areną, więc nie tracimy obrotów. Natomiast powstrzymuje to nasz dysk przed wypadnięciem z areny, a po zetknięciu z krawędzią potrafi nieźle zaatakować. Dobra stamina, niezły atak i jeszcze lepsza defensywa. No czego chcieć więcej?
Warto nadmienić, że wersja Hasbro ma nieco więcej gumy niż Takara, dzięki czemu jest bardziej agresywna. Ogólnie mówiąc, nie jest to może najlepszy dysk, ale na pewno najlepiej zbalansowany. I mówiąc to, mam na myśli nie tylko wszechstronność, ale także zaawansowanie gracza.
Ray Striker to niesamowity Bey!
Początkujący otrzymują nie najgorszy bej do ćwiczeń. Zaawansowani natomiast zdziałają cuda za pomocą dostępnych tu części. Dysk nie jest jakiś ciężki do zdobycia, więc używany nie powinien być taki drogi. Także jeżeli jeszcze ktoś go nie ma, to jak najbardziej polecam. Także to by było na tyle i do usłyszenia w kolejnym filmie. Na razie.
Striker i ja jesteśmy niepokonani!